Stanisław Korytkowski. Urodziłem się w Zwierznie w roku 1950. Jak byłem młody, to tryskałem zdrowiem. Biegałem, grałem w piłkę, grałem w szachy, trochę ciężarów uprawiałem. Po wojsku zacząłem mi nogi boleć, ale tak delikatnie. I z biegiem czasu, z biegiem dni coraz bardziej, bardziej wytrzymałem to do lat 40. Tak, w 40 roku życia, no. W 40 właściwie 7, 5, gdzieś tak, już nie pamiętam. Chodziłem do lekarzy, lekarze mi stwierdzili, że za dużo ważę, bo wtedy ważyłem ponad 90 kg, jakieś 97, 8, żeby schudnąć. Ale ja im mówiłem, że po prostu nogi mi chudną strasznie. I się okazało, że mam dużą miażdżycę, straszną miażdżycę, że w lewej nodze tętnica nie przepuszcza 97,8% nie przepuszcza krwi, a w prawej nodze jakieś 86,7. No i szybko wtedy do szpitala, ale to już było później, jak ja się dowiedziałem, nie? Ponieważ mi nogi bolały i mi schudły nogi, bo to jest ważne, w obwodzie, w udzie kiedyś mierzyłem obwód, wynosił 68,9, a później miałem 49 do 50, to jest bardzo dużo. I wtedy zacząłem prywatnie coś myśleć. No i wyszło tak, że w latach 2000 chyba 17 czy 16 roku prywatnie poszedłem na Dopplera i tam okazało się, że mam straszną zakrzepicę i potem się okazało, że mam miażdżycę, co wyszło, że mam 96-7% nieprzepuszczalności i w prawej trochę więcej. Poszedłem do szpitala, żeby mnie przepchać żyły i się nie udało. Okazało się, że nie mogą, że po prostu takie, że nie mogą, nie zrobili ten. Ja się wtedy po tym zabiegu spytałem się pana doktora, że czy mają słaby sprzęt, czy tępe narzędzia, że nie mogli. Doktor się strasznie zdenerwował I powiedział, że mają najnowocześniejszy. Wypisał mi sprzęt najnowocześniejszy, takie jak w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech. Wypisali mnie ze szpitala, kazali mi chodzić systematycznie do naczyniowca, chirurga naczyniowego. Pewien lekarz, już nie powiem jak się nazywa, powiedział, jak ja <clears throat> po szpitalu wyszedłem, że ja mówię, że bypassy przeszczepić czy coś wszczepić. To on mówi, człowieku, do czego, do czego? Najlepiej by było i najszybciej ci nogi obciąć koło samego tyłka. No to zrezygnowałem z tego. No i potem w tym czasie się dowiedzieliśmy, że w Olsztynie przyjmuje pan doktor Siwik i miażdżycę leczy kroplówkami. I udaliśmy się do doktora Siwika i zaczęliśmy leczenie z panem doktorem po prostu Siwikiem. Bardzo miły pan zresztą. I to mi skutkowało, bo wówczas przedtem nie mogłem przejść 300 metrów z ledwością, a potem coraz więcej, coraz więcej. Z tym, że systematycznie ja brałem chyba przez 2 lata, ponad 100 kroplówek wziąłem. Czułem się z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc lepiej. Tam miałem przerwy i w 19 roku w czerwcu czy w lipcu zakończyłem te setne, bo chciałem sobie odpocząć, nie? I teraz po prostu miałem w tym roku jeszcze podjechać tam do Olsztyna, ale się czuję dobrze i na pewno jeszcze skorzystam. Ja nie mówię, że na tym zakończyłem. Absolutnie nie. Będę kontynuował. Powiększyły się mi po prostu przepływ. Jak miałem, nie przepływały w nodze lewej 97,6%, w prawej 85,7%, to teraz w obu mniej więcej jest jednakowe, że 60% tylko. Także jest lepiej, lepiej się czuję. Jak kiedyś nie mogłem przejść 300 metrów, 250, to teraz przechodzę 3-6 kilometrów. Poszedłem do doktora Siwika, no i on mnie widocznie uratował, że jeszcze stoję na nogach i dosyć, dosyć chodzę.